Córka miała taką gradówkę odporną na leczenie, bardzo dużą gradówkę na oku. Nic nie pomogło. 2 lata chodziła do takiej pani doktor okulistki, nawiasem mówiąc, bardzo, bardzo cenionej przeze mnie. No i już zabieg miał być. No i tak zacząłem szperać właśnie, może homeopatia jednak. I trafiłem na staphysagrię, tak? Pasowała mi ta staphysagria, znalazłem i przetłumaczyłem jeszcze opis u Rayana Sankarana tej staphysagrii i dałem córce do przeczytania. Córka mówi, że to jest o niej. I ona w ogóle mi leży w obrazie tego leku.
I to był ten lek taki głęboki, prawda, jednocześnie, że to nie był miejscowa tak zwana kliniczna, objawowa homeopatia, tylko jak to ma być naprawdę skuteczne, a coś jest przewlekłe, mimo że objaw miejscowy, to tak naprawdę dobranie tego głębokiego leku dopiero usunie skłonność do gradówek, tak?
Tak.
Tak było u Ciebie, u Was?
Tak, tak, oczywiście i tak, dokładnie, dokładnie, Aniu. I powiem Ci tak, córka wzięła tą 30 też jeden raz i po tygodniu żeśmy powtórzyli. No i mówi, że nic się nie zmieniło, ale minął miesiąc i mówi mi, tato, gradówka jest o połowę mniejsza. A nie drgnęła przez 2 lata. Była cały czas duża. Po 2 miesiącach nie było śladu po gradówce.
I potem co, nie nawracała już?
Także powiem, że... Halo, halo?
Nie nawracała potem?
Bo coś mi... Nie wróciła nigdy. Nie wróciła nigdy już od 2 lat, nie wróciła nigdy gradówka. Od 3 nawet nie wróciła nigdy. Ani nawet jęczmienia nie ma w tej chwili. Także powiem, że to był taki pierwszy mój kontakt, ale
Czy tak to było, tak jak czytaliście, czytałeś ty i córka, to się wydawało, że do psychiki, tak? Do charakteru pasuje, do wrażliwości ten lek.
tak, pasuje do charakteru. Właśnie pamiętam z Rayana Sankarana, bo czytałem różne wtedy też, ja nie znałem się totalnie na tym, ale tak jakoś, nie wiem, intuicja mi podpowiadała, że to musi być gdzieś głębiej, nie weźmiemy sobie jakoś tak leku od tak gdzieś tam, czy 2 leków, bo to jest dla mnie w ogóle jakiś absurd, jak się bierze 2 leki homeopatyczne, a to jest tak popularne nawet w osobach, wśród osób, które kończą homeopatię, że po kilka leków dają. Dla mnie jakieś dziwne, to jest w ogóle sprzeczne nawet z organonem. Co ja mówię, ja dopiero raczkuję, no.
Jeden lek do pacjenta, nawet na nawracające gradówki, tak?
Tak, jeden lek.
Nie leczymy objawowo, bo tłumimy tylko w objawy.
Tak, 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 dokładnie, dokładnie. I właśnie ta staphysagria wtedy tak nam siadła, jakoś tak, nie wiem, intuicyjnie, bo ja mówię, miałem naprawdę niewielkie pojęcie wtedy i tak jak mówię, przetłumaczyłem ten opis właśnie z Rayana. Ten opis, nawiasem mówiąc, chyba jest w naturze leków w tej chwili, w tej książce Rayana Sankarana, zdaje się. Bo dawałem go jeszcze raz córce przeczytać, mówi, no to jest o niej napisane, no dosłownie o niej po prostu, jakby jej cały taki charakter, czyli to jest dobór leku właśnie do, tak jak mówisz, objawów tych umysłowych. Nawet nawiasem mówiąc, to repertorium, Aniu, które no jest po prostu niesamowite. Jeżeli ja mówię, ja nie praktykuję na co dzień, ale tak analizuję nieraz temat, to jest po prostu
Nowe repertorium homeopatyczne Ewy Lang masz na myśli teraz, tak?
tak, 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 dokładnie, dokładnie.
Mhm. Ale też staphysagrię akurat opisywałam, bo to bardzo ciekawy lek, który właśnie łatwo rozpoznać, zwłaszcza dla początkujących homeopatów. Jest tak charakterystyczna ta psychika, wrażliwość pacjenta, że Właściwie można rozpoznać staphysagrię, kiedy wchodzi do gabinetu, czy wchodzi do pokoju. To tak się tak mówiło, że przeprasza, jakby czy chce buty zdejmować, czy puka od środka wychodząc, jest tak wrażliwy na krytykę, na zwrócenie uwagi i że my to możemy od razu rozpoznać po mowie ciała, tak?
A, o. Ta krytyka, ta krytyka.
To jest ta wrażliwość i to się leczy wtedy, tak? Że czy pacjent przestaje być tak nadwrażliwy, przepraszający, że żyje i tak dalej, nie? Na tą opinię tak strasznie nadwrażliwy. I właśnie w Medycynie Nowej Ziemi opisałam też, nie wiem, czy pamiętasz, bo chyba też czytałeś tę książkę, właśnie staphysagrię, ale to już później niż córce pomogłeś, prawda?
Tak, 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 o, to jednym tchem.
To już była później.
Tak, tak, to u córki było wcześniej, ale rzeczywiście w książce tak, to potwierdziło mi, znaczy no i przede wszystkim to, że tej gradówki nie ma, no, to jest po prostu niesamowite działanie, to jest, i dla mnie to był taki wtedy bodziec do tego, żeby wchodzić głębiej w homeopatię, nawet dla własnych potrzeb tutaj, bo to jest niesamowite działanie, to jest po prostu, no, ciężko nawet w słowach to ująć, jak to się dzieje, że ta informacja, bo tam nie ma substancji czynnej, no dlatego to dla mnie kiedyś to było <laughs> powodem do tego, żeby robić sobie żarty z homeopatii. No taka prawda, no to ja tego nie ukrywam. Gdzie w tej chwili jest to dla mnie no tak logiczne, szczególnie jako ja jestem informatykiem, tak jak wspominałem z zawodu, nawet przykład pendrive'a, dwa takie same możemy pod mikroskopem badać, nic nam nie wyjdzie, ten sam układ elementów, ale informacja inna. Ale informacja inna jest, gdybyśmy chcieli. No jest tyle takich dowodów w naturze na to, że homeopatia ma duży potencjał. No nawet te badania Diany Wojtkowiak, przecież też tam gdzieś chyba ojciec Norkowski o nich wspominał, też gdzieś tam się zagłębiałem trochę w temat. Niesamowite, niesamowite rzeczy. Właśnie jakie informacja jest w stanie,
To tak jak duch rośliny, szamani szli po ducha, żeby uzdrowić swojego pacjenta, nazwijmy to, o ile szaman ma pacjentów, patrzył, jakie jest zaburzenie w stanie ducha.
jest moc. Tak, dokładnie.
Gdzieś tam mówiło się, że do podziemi musi wejść i te demony wszystkie jakby przegonić, czy uzdrowić, czy obłaskawić i żeby uzdrowić tego pacjenta, gdzieś głęboko na duchowym poziomie zawsze szedł po roślinę dla tego pacjenta, ale szukał właśnie jakby, który duch tej rośliny. Tak naprawdę tu chodziło o też informację, prawda?
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Jedną roślinę też, nie?
Jedna roślina właśnie.
Była wtedy zawsze dla uzdrowienia tego pacjenta.
Tak.
Duch tej rośliny musiał pasować też do ducha jakby tego pacjenta.
Czyli homeopatia tak naprawdę.
Tak jakby, tak, tak.
Coś tutaj, wszystko się łączy.
Wszystko się łączy. Gdzieś w tej naturze, we wszystkich holistycznych tych metodach uzdrawiania wszystko mamy podobnie.
Mhm.
A powiedz, Arturze, bo ja tutaj nie pytając, bo myśmy to teraz sobie rozmawiamy już po tym pierwszym wywiadzie, który był nagrywany.
Mhm.
O ziołach, o twojej pasji, który przed chwilą był nagrywany. Już wyłączyliśmy nagrywanie, ale jak ty zacząłeś tak pięknie opowiadać, to ja włączyłam, nie pytając cię, i teraz nagrywam.
Tak, tak, tak. <laughs> Nie ma problemu.
I dlatego chciałam, nie zdążyłam jeszcze, właśnie tak pięknie opowiadałeś mi, jak twojej mamie, i chciałam, żebyś to powtórzył. Właśnie ten wylew tutaj do oka, tutaj na białkówce krwawy był i co zastosowałeś i jak to działało.
Mhm.
Opowiedz to jeszcze raz, proszę, tutaj dla...
Więc Aniu, była taka sytuacja, że córka była właśnie u mojej mamy, no u babci, tak? I przychodzi szybko w stresie do domu, że tato szybko coś, bo babci się w oko coś stało. No ja rzeczywiście się zdenerwowałem, myślałem, że coś poważnego, no bo tak mi to w ogóle wyglądało, tak, bo przychodzę całe oko czerwone. I podałem mamie jednorazowo arnikę w potencji C30 i no, cały proces nie dłużej niż 3-4 dni, gdzie właśnie ta biała część oka wróciła z powrotem do formy. Czyli po prostu zniknął, wchłonął się, tak, wchłonął się całkowicie właśnie krwiak, dokładnie.
W ciągu kilku dni, a to jest niesamowite, bo to jedna dawka 30 arniki, a normalnie to wiem z doświadczenia, jeszcze zanim poznałam homeopatię, że to się wiele tygodni potrafi wchłaniać.
Tak,
Bardzo.
tak, tak, bo tak jak właśnie jeszcze widziałem ten wylew u mojego taty, właśnie ten wylew taki dooczny, no to gdzieś chyba z miesiąc miał takie czerwone oko. To się wchłania niesamowicie wolno, regeneruje się, a tutaj, no przy czym moja mama, tak jak już właśnie wspominałem, już ma też swoje lata i te możliwości regeneracyjne organizmu nie są już takie jak u młodego człowieka, tak? A tutaj dosłownie 4 dni i oko wróciło do pełnej formy.
Okej.
No jest to niesamowite właśnie.
To jeszcze powtórzę, bo to się też nie nagrało, jak sobie rozmawialiśmy przed chwilą, że mówiłeś, że pracując jako nauczyciel czasami czujesz, że masz zdarty głos, taki nie w formie, bo ja Cię zachęcałam, żebyś nagrywał więcej po prostu swoich filmików na YouTube'a o ziołach i tak dalej.
Jest to niesamowite. Tak, tak.
I Ty mówiłeś właśnie, że ten głos jest taki, no nie do końca może klarowny,
Wieczorem tak, już nieraz po pracy, już mam taką chrypkę, kurczę właśnie, że ciężko jest mi głosem operować.
a ja Ci zasugerowałam, żebyś sobie spróbował arnika C30, bo ona jest też właśnie przy chrypkach, przy jakimś zdartym głosie, po przeciążeniu tego głosu, jak ktoś gdzieś musiał krzyczeć i tak dalej, bo arnika w ogóle działa przy zmęczeniu mięśni, na przykład wysoka wspinaczka wysokogórska, jakieś treningi sportowe intensywne i mamy poczuć zakwasy, jakieś zmęczenie takie i tak dalej, to ona pięknie działa, że nawet tych zakwasów najczęściej nie będzie przy takim.
Pod tym kątem używałem arniki już właśnie po takim zmęczeniu, także rzeczywiście robi dobrą robotę.
Mhm.
To powiem, że
Także daj znać, czy coś pomaga na przeciążenie głosu krtani.
oczywiście, oczywiście, Aniu.
Bo to też mięśnie, tak? Przecież struny głosowe to są mięśnie, więc tutaj jak najbardziej myślę, że takie wskazanie.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie. Oczywiście, oczywiście. Spróbuję właśnie przy Pierwszej takiej okazji, jak głos będę miał taki przeciążony, właśnie podać sobie właśnie no, arnikę, tak? Także jasne, jasne.
Dzięki Ci, Arturze, no mamy dwa nagrania, <laughs> wyszło spontanicznie.
Super, <laughs> super, dziękuję również.
Bardzo Ci dziękuję i do usłyszenia następnym razem.
Dziękuję, Aniu, również.